Posłanka PiS składa ślubowanie, ale widzowie nie mają pojęcia, że dekadę temu jej kochanek wyskoczył przez okno, ratując się przed mężem polityczki. Co wydarzyło się w Kraśniku? W chłodny deszczowy poranek, który nie zapowiadał jeszcze żadnych sensacji, w Sejmie X kadencji doszło do pierwszej oficjalnej zmiany kadrowej. W ławach poselskich pojawiła się nowa twarz, choć dla niektórych wcale nie była anonimowa. Anna Baluch, kobieta z Kraśnika mająca dziś pięćdziesiąt dwa lata, zajęła miejsce zwolnione przez Artura Sobonia, który z kolei został powołany do zarządu Narodowego Banku Polskiego. To właśnie ona, złożona z politycznych doświadczeń, administracyjnego obycia i osobistych burz, wypełniła lukę, która powstała po jego odejściu. Transmisja z obrad jak nigdy wcześniej przyciągnęła przed ekrany tysiące widzów, którzy z zapartym tchem śledzili każdy ruch, każde wypowiedziane słowo, każde spojrzenie nowej posłanki. Trudno było nie zauważyć jej obecności. Surowy kostium w odcieniu gołębiej szarości, spokojna twarz, wyćwiczony uśmiech i sztywność postawy, jakby całą sobą mówiła, że przeszłość ma za sobą. Ale nie każdy o niej zapomniał. W archiwach pamięci społecznej, szczególnie tej lokalnej, pozostała historia, która dekadę temu była tematem rozmów w urzędach, na bazarach, w redakcjach i w domach. Skandal, który rozgrzał nie tylko emocje, ale i nagłówki tabloidów. Choć wtedy nie pełniła jeszcze tak eksponowanej funkcji, to już była postacią rozpoznawalną w kraśnickim środowisku samorządowym. Zanim bowiem trafiła na Wiejską, przez długie lata działała na szczeblu wojewódzkim. Związana z Prawem i Sprawiedliwością nie od dziś, pełniła funkcję radnej sejmiku, a wcześniej pracowała w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, gdzie zdobywała doświadczenie w pracy administracyjnej. Następnie, już jako bardziej doświadczona urzędniczka, objęła stanowisko zastępczyni dyrektora Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa w Lublinie. Jej kariera była konsekwentna, uporządkowana, a nawet, zdaniem niektórych, bezpieczna i przewidywalna. Za działalność na rzecz samorządu została nawet uhonorowana Srebrnym Krzyżem Zasługi przez samego prezydenta Andrzeja Dudę. Jednakże za tą fasadą publicznego sukcesu kryła się opowieść, która mogłaby posłużyć za scenariusz do odcinka serialu o skomplikowanych ludzkich relacjach. Był rok dwa tysiące trzynasty. Wtedy to właśnie Anna Baluch, będąca tuż po zakończeniu swojego małżeństwa, nawiązała relację, która wywołała poruszenie w lokalnym środowisku urzędniczym. Jej wybranek, Piotr B., nie był osobą zupełnie anonimową. Pracował jako kierowca burmistrza Kraśnika i z racji tej funkcji znał niemal wszystkich pracowników urzędu. Według nieoficjalnych relacji, ich romans miał się rozwijać po cichu, z dala od wzroku ciekawskich. Jednak nic, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami, nie zostaje tam na długo, gdy otoczenie żyje sensacją.
Wkrótce podejrzenia zaczęła żywić ówczesna partnerka Piotra, która dostrzegała niepokojące zmiany w jego zachowaniu. Mężczyzna wracał do domu późno, unikał pytań, stawał się rozdrażniony. Kobieta postanowiła działać. Zamiast samodzielnie konfrontować się z niewiernością, skontaktowała się z byłym mężem Anny Baluch. Wspólnie, w emocjonalnym porozumieniu wynikającym z poczucia zdrady, zaplanowali, jak przyłapać parę kochanków na gorącym uczynku. Wybrali moment i miejsce, niewielką kawalerkę, w której para miała spędzać wspólne chwile. Gdy nadszedł dzień konfrontacji, emocje sięgnęły zenitu. Drzwi otworzyły się z hukiem, a w progu stanęli rozwścieczeni dawni partnerzy. W środku, w zaskoczeniu i przerażeniu, Piotr rzucił się ku oknu. Nie myśląc o konsekwencjach, nie kalkulując ryzyka, otworzył okno i wyskoczył z pierwszego piętra. Upadek był brutalny. Ciało mężczyzny uderzyło o twardy bruk, a echo tego skoku długo nie milkło w rozmowach mieszkańców. Trafił do szpitala z poważnymi obrażeniami, złamane kończyny, potłuczenia, a może także zraniona duma. Nie był to jednak koniec tej historii. Choć wydarzenia miały w sobie dramatyzm, który na długo zapada w pamięć, losy Anny Baluch i Piotra potoczyły się w sposób, który wielu zaskoczył. Polityczka podjęła decyzję o definitywnym zakończeniu dawnego małżeństwa i postanowiła związać swoje życie z człowiekiem, z którym dzieliła nie tylko wspólny skandal, ale i, jak się okazało, wspólne uczucia. Poślubiła Piotra, a przeszłość postanowiła zostawić za sobą. Tymczasem byli partnerzy pary zostali objęci postępowaniem prokuratorskim. Sprawa o groźby karalne zakończyła się wyrokiem. Oboje otrzymali kary grzywny, które miały zamknąć rozdział tej gorącej, choć bolesnej historii. Dziś Anna Baluch siedzi w ławie sejmowej, trzymając w rękach dokumenty, słuchając przemówień i głosując nad ustawami. Z pozoru nic nie zdradza burzliwej przeszłości, lecz dla tych, którzy pamiętają, historia jej awansu na polityczne wyżyny ma nie tylko wymiar formalny, ale również emocjonalny. Bo czasem droga do kariery wiedzie nie tylko przez gabinety i urzędowe korytarze, lecz także przez okna otwarte w akcie desperacji.